Siemano, witajcie w kolejnych porąbanych grach. Dziś gramy w, uwaga, Mężczyzna z okna. <laughs> Okej, już sama nazwa mówi, że będzie się działo, więc co, klikamy Start a new game. Press X now to skip intro. Dobra, nie, ja chcę intro. Yes! Okej, okej, i co się dzieje? Dobra, mamy intro. Co się dzieje? Ktoś wchodzi do drzwi. Tak, tak. O! O! Zajączek! <laughs> Co tam? Co tam? Co przyniosłaś? Pizzę? Czy to jesteś w ogóle ty, czy on? On, czy ona? <laughs> Masz pizzę dla mnie, tak? Dziękuję bardzo. Okej. A nie, to jest właściciel tego mieszkania! Okej, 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 to nie... To ja jestem po prostu kamerą, okej. Czyli ja oglądam to, co się dzieje, jak... jako kamera. Okej, czyli przyszła z pracy. E, tak, to jest ona. Zajączkowa. Pani Zajączkowa przyszła z pracy, właśnie kładzie się na kanapie. O, mama e, króliczek. O, moje gwiazdy, jestem zmęczona. Ale to był długi dzień. Ciągle przychodzę do domu później i późno i późno. Ale tak po prostu czasem jest. Nie poddaję się. Może lepiej pójdę zasnąć. Muszę wcześniej wstać, żeby ugotować śniadanie mojej, e, mojemu małemu dziecku. Dobrze. Czyli wiemy, że już e, tak, jest to mama króliczek, przychodzi dziecko króliczek właśnie w tym momencie z książką i pewnie dziecko będzie chciało jakąś, tak, mama, mama, poczytaj mi książkę pewnie. Junior, na ziemię, co ty tutaj robisz tak późno? Wiesz, że masz szkołę jutro. Ale mamo, pan z książki da mi... Co? Jaki pan? Jakiej książki? Pan z mojej e, opowieści, widzisz? Okej. A i słuchajcie, on ma to coś, on ma, on napisał pewnie opowieść. Tak, mężczyzna e, zza okna? Okej. Dawaj mi to. Okej, okaże się, że dziecko podczas nieobecności mamy, mamy pewnie widziało jakiś strasznego, jakiegoś strasznego gościa e, za oknem. I, o, I opisało go w książce. Mężczyzna zza okna to całkiem dziwny facet. Kiedy uśmiecha się od ucha od, do ucha, mężczyzna zza okna zastanawia się nad cichą nocą. Czyli może rozmyśla nad cichą nocą, o. Zagląda e, cichutko przez okna, e, szuka jednej rzeczy, tej jednej rzeczy. Nowego przyjaciela. Kiedy słyszysz jego pukanie do okna, wiesz, że znalazłeś nowego przyjaciela do zabawy. Od teraz masz tylko pięć minut, zanim on zabierze cię stąd. Gdzieś daleko. Okej? Co to jest za opowieść? Ale nie martw się, trzymaj go na dystans przez pięć minut i cię zostawi. Hm. Mężczyzna wprawdzie jest bardzo, bardzo łysy. Niedługo zajrzy do miejsca, które jest bardzo zimne. Mężczyzna jest w swoim żywiole. Robi to, co robi najlepiej. Następnie zajrzy do miejsca, gdzie zazwyczaj odpoczywasz. Mężczyzna będzie chodził. Miejsce pod lustrem będzie miejscem, e, gdzie będzie szukał. Mężczyzna nie ma przyjaciół, nie ma rodziny.
Nie ma e, syna, nie ma córki. Następnym razem sprawdzi pod miejscem, gdzie trzymasz wodę. Okej. Junior, e, to jest jedna z tych strasznych książek, e, które piszą ludzie. Jesteś za młody, żeby e, czytać tego typu rzeczy. Przestraszy twoją, twój mały rozum, ale mamo, widziałem go na zewnątrz. Naprawdę widziałem. Ja walę, co jest grane. E, to jest tylko książka, kochanie. To nie jest naprawdę. Teraz weź swój e, włochaty ogon z, e, do łóżka. Teraz, okej, chyba dobrze przetłumaczyłem. W tym tempie nie chcesz się obudzić do... Ha? O, i tutaj teraz zacznie się. Puk, puk, puk. Słuchajcie, jest pukanie. To jest mężczyzna zza okna, okej? To on! E, jest tutaj. Spokojnie, spokojnie, Junior. Cokolwiek tam jest, jestem całkiem pewna, że to nie jest potwór. Okej, jest głośniejsze pukanie teraz. Okej, Junior. Tak. E, skąd wziąłeś tą książkę? Był na, była na stole, kiedy wróciłem do domu ze szkoły. E, kupiłaś ją dla mnie, tak? O mój Boże, to niedobrze. Okej, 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 zaczyna się historia, zaczyna się dziać. Co jest grane? O, teraz jestem tą mamą, okej, czyli jestem mamą króliczkową. Co ja mam zrobić teraz? Okej. Okej, wychodzę na, wy, wychodzę na zewnątrz. Wyszedłem. A, spojrzałem przez... E, przez Judasza. Nic nie było przy, e, tutaj widoczne przez Judasza, dobra. Mamy tutaj przeci, przepis jakiś. Okej, czyli, a, czyli to nie jest pizza, to są po prostu donuty jakieś. Open the box, dobra, otwieramy tutaj te donuty. Weźmy po jednym donucie albo coś w tym stylu, albo weźmy kluczyki. O! Dobra, lepiej wezmę kluczyki ze sobą. Dobra, zabrałem kluczyki. Okej. Sprawdzimy jeszcze raz może przez... Tutaj. Coś widzę? Nie widzę. Musiałem tak zasłonić oczy, bo mnie oślepiają troszeczkę. Te... O, może spójrzmy przez to, czy coś widać. Widzicie coś? Ja nic nie widzę. Junior, follow me. Okej, dobra. Chodź za mną, Junior. Idziemy do łóżka. Chodźmy do łóżka. Chodźmy do łóżka. Zaprowadzę Juniora tutaj do łóżka. Okej. Junior, Junior mógłby e, na pewno schować się pod tym. Dobra, schowaj Juniora pod łóżkiem, okej. Junior, chodź pod łóżko na kilka minut. Nie wychodź, dopóki ci tego nie powiem, okej? Boję się, okej. Nie bój się. Będzie wszystko dobrze. Okej, czyli chowa teraz mama Juniora pod łóżeczko. Junior jest schowany, super. E, mogę mu włączyć światło? Nie, dobra. Zamknę drzwi. Okej, zamknąłem drzwi. I teraz może otworzę tutaj. O nie, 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 czekaj. Odsuń się, dobra, dobra. Otworzę tutaj. Jejku, trochę się cykam, powiem wam szczerze. Uh, my big butt. <laughs> Okej, czyli <laughs> mój wielki tyłek nie schowa się tutaj. Dobra, czyli ja muszę się gdzieś schować prawdopodobnie.
Gdzie ja mogę się schować jako taka duża mama? Może gdzieś tutaj. O, czyli mogłabym popchnąć tą um, sofę do drzwi, żeby ktoś się tutaj nie włamał. Okej, czyli zajmie to około dwie minuty. Mm. Dobra, zrobię tak. Okej, zrobię tak, żeby, żeby właśnie przesunęła sofę pod drzwi. Okej, przesunęła sofę pod drzwi. Eee, co ja mogę zrobić? Sprawdzę może coś, co jest w środ- w środku. Okej, czyli się tutaj na, na pewno nie zmieszczę. Okej. Czyli co ja mam zrobić teraz? Może czekajcie. Sprawdzę przez okno. Kliknę coś tutaj. Co ja jeszcze mogę kliknąć? Sprawdzimy, czy jest młody. Jest młody, okej, widzę, że tutaj jest. Okej. Stay put. Okej, czyli zostań. Dobra. Dobra, dobra. Sprawdźmy jeszcze raz tutaj. Okej. Może tutaj coś będzie przez okno widać? Nie widzę. Dobra, a co to jest? O, czyli mogłabym się schować tutaj. Dobra. Kliknę, żeby się schować. Schowamy się um, w wannie, takiej jakby. Była dokładnie druga w nocy, kiedy mężczyzna wszedł przed nimi drzwiami? Co? Jakim cudem się dostał? Drzwi były, e, nie były zamknięte, ale mężczyzna nie mógł ich otworzyć. Okej, ogromna, ciężka e, sofa e, zasłaniała przednie drzwi. Oj, oj, oj. It took the man enter... Zajęło to dokładnie minutę, żeby włamać się przez zabarykadowane drzwi. Oj, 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 chłop się dostał do środka. No nie, nie zamknąłem drzwi za sobą! Była dokładnie druga zero jeden. Niedobrze. Okej. I teraz widzimy oczami tego gościa. Mężczyzna zauważył pudełko z donutami, będące na, na tym, na stole. Okej, co dalej? Zjadł wszystkie donuty! Mężczyzna z, zajęło mu całą, mężczy- całą minutę, żeby zjeść je wszystkie. Okej, czyli chyba rozumiem. Okej, była druga zero zero dwa. Dwie minuty już minęły. Okej. O nie! Czekaj, co teraz? Mężczyzna spojrzał na lodówkę, ale nic tam nie znalazł. Oj, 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 i nie, nie zajęło mu to nic minuty. Mężczyzna spojrzał pod stół, <laughs> naprawdę, okej. I co? Ale nic nie znalazł. Co dalej? Niedobrze, że nie zamknąłem tych drzwi. Teraz była druga zero trzy, okej. Czyli już trzy minuty minęły. O nie, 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 nie. Nie. Okej, nie wszedł do tej, do ubikacji. Nie, nie, może idzie do dzieciaka. Spojrzał na łóżko. <gasps> Mężczyzna spojrzał pod łóżko. O nie, o to jest dziecko. Mężczyzna znalazł swojego nowego przyjaciela. I co, koniec? I nie, nie wyszło nam pewnie, nie zaliczy nam gry. Przegraliśmy pewnie. Trzeba lepiej ukryć syna pewnie. Co się teraz wydarzy? Okej, czyli mama teraz wstała i powiedziała, on musi być ciągle tutaj gdzieś blisko. Eee, nie ma opcji, że wyszedł tak szybko. Znajdę go sama. Muszę. Nie żartuję. Mężczyzna po prostu włamał się i go zabrał. Eee, nie mogłam go powstrzymać. Proszę, ktoś... Just, niech ktoś go znajdzie. Okej, czyli ona pewnie rozmawia przez te telefon na policji. Okej, dobra, to dlatego te światła były. Czyli ona wezwała policję i... Widzowie, przegraliśmy grę! Dobra, rozumiem. Omijamy intro, widzowie, i gramy w to jeszcze raz. Ponieważ już wiemy dokładnie, co zrobić. Tak mi się wydaje. Okej, barykadujemy drzwi w takim razie. Zabarykadowaliśmy. Otwieramy pudełko z donutami. Uh, open the box, dobra, kliknęliśmy. Bierzemy klucze. Okej, te wszystkie rzeczy już mamy. Czy coś jeszcze mam tutaj kliknąć? Dobra. Trzeba prawdopodobnie coś... A, Junior. But Junior probably could. Okej, czyli Junior mógłby wejść do lodówki, ale lepiej, żeby nie wchodził do lodówki, bo przecież ostatnio sprawdzał tutaj ten gościu, czy coś jest w lodówce. Dobra, sprawdzamy łóżeczko tutaj. Eee, nie zmieszczę się tutaj, ale Junior mógłby. Nie, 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 do łóżka tutaj nie wchodzimy. Ale tutaj, okej. Tutaj można by było, czekajcie. A może tutaj schowamy Juniora? Okej, dobra, spróbujmy tutaj schować Juniora. Myślę, że to będzie dobra opcja. Junior? Okej. Junior, follow me. Okej, dobra, Junior, chodź tutaj. Junior, mama ee, czuje, że powinieneś schować się tutaj na kilka minut. Dobra, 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 czyli to jest to samo co wcześniej. Dobra. I teraz tak, zamykamy za sobą drzwi i chowamy się w to miejsce. I sprawdzimy, co się dzieje, co się wydarzy. Hide in here, dobra. Zobaczymy, co się wydarzy w takim razie. Coś czuję, że i tak przegramy, ale zobaczymy, co się będzie działo. Dobra, okej, mężczyzna wszedł tutaj do środka. Pyk, super. Zajęło mu kilka, e, chwileczkę, żeby się tutaj dostać. Wchodzi do środka, widzi pudełko z donutami. Oczywiście zjada je wszystkie. Okej, zajęło mu to minutę, żeby je zjeść. Całkiem szybko na zjedzenie. Nie wiem, tam było z dziesięć donutów chyba. Okej, zagląda do lodówki. Dobrze, że nie schowaliśmy młodego w lodówce, co nie? Okej, i coś czuję, że jak będzie w sypialni, to my będziemy mogli stąd uciec. Albo nie będziemy mogli stąd uciec, bo... A nie, nie barykadują już drzwi. Nie! Wszedł od razu tutaj? Schował, patrz! A, o nie, spojrzał pod ten, jak to się nazywa? Pod e, umywalkę, ale przecież wcześniej szedł od razu do sypialni. O nie! I słuchajcie, zauważył nowego, swojego nowego przyjaciela. O nie, nie mówcie, że przegrałem. No przegrałem. Na tabie mam inwentory i na L mogę zamknąć drzwi. No właśnie, mogliśmy zamknąć drzwi. Dobra, pomijamy to wszystko. Na tabie pokazywało nam, że mamy inwentory. Dobra, dobra, teraz zrobimy to jeszcze raz. O, i mamy książeczkę i musimy ją dobrze zrozumieć. Czekaj, czyli mężczyzna z okna jest całkiem spoko gostkiem. Eee, dobra, coś tam jest, opisuje jego. Okej, e, upewnij się, że nie widać cię na pierwszy rzut oka. Okej, czyli musimy my się też ukryć. Dobra, to już wiemy. Okej, czyli masz tylko pięć minut na to, żeby się ukryć. Czyli musimy ogarnąć rzeczy, które on ma robić przez pięć minut chyba. Sprawdźmy, czy coś tutaj jest. Okej, nie ma. Okej, otwórzmy to pudełeczko. Weźmy kluczyki. Okej, pick up the keys. Eee, weźmy te kluczyki. O, weźmy kluczyki. Zablokowaliśmy drzwi? Lock the doors. Na L. Na L się blokuje drzwi. Chyba zablokowałem. Ej, czemu się nagle cicho zrobiło? Czekaj, tak się nagle cicho zrobiło. Co się dzieje? Okej. Okay. Ej!
<gasps> Widziałem tam kogoś! Widziałem tam kogoś! Jejku, dobra! Barykaduj drzwi, barykaduj drzwi, barykaduj! Move, crouch in the front door. Okej, dobra, dobra, dobra. Barykaduj drzwi, mordko. Dobra, barykadowane drzwi. Co dalej mogę zrobić? Czy coś tutaj mogę zrobić? Co? Junior mógłby wejść do tego? Junior mógłby wejść do tego? Nie, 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 Juniora. A spróbujemy jeszcze raz z łóżkiem. Czemu wcześniej nie zadziałało z tym łóżkiem? Nie mam pojęcia. Ej, co jest? Się zrobiło ciemno. O nie, słuchajcie. O nie. Nie zdążyłem. Dobrze, już kumam, o co chodzi. Już wiem, co, co mam zrobić. E, przeprowadź e, tą, tą sofę do drzwi. Okej. I kiedy już jesteśmy, otwieramy pudełko z e, tymi tutaj rzeczami. Siema, dobra, zabieramy klucze. Po coś te klucze są, prawda? Więc bierzemy te klucze, zamykamy drzwi. Bierzemy Juniora. Junior, chodź ze mną. Chodź za mną. Okej, czyli tak, na samym początku sprawdził lodówkę. Potem pamiętam, że wchodził tutaj do środka. E, czyli te drzwi muszą zostać otwarte chyba. Czy nie? A, czekaj, co mam zrobić? Dobra, Junior, schowaj się tutaj, byku, let's go. Super, jak się Junior tutaj schowa, to będzie wszystko super. Zamknijmy te drzwi, czekajcie, pyk, okej. Locked, dobra. I teraz sami zam zamknijmy. Czekaj, co ja zrobiłem? To nie działa. Nie wiem, czy ja teraz to zamknąłem, czy nie. Dobra, locked. O, teraz zamknąłem, super. I wchodzę do środka tutaj. Tak, to było ostatnie miejsce, w którym on się chyba sprawdzał. I teraz będzie pięć minut zajęte, tak? pięć minut mu zajmiemy. Zaczynamy. Mężczyzna wchodzi do domu. Zajmuje mu trzydzieści... <gasps> Tak! Zajmuje mu trzydzieści sekund, żeby rozwalić zamek. Tak. A potem zajmuje mu jakieś tam chyba jedna minuta, żeby wyrzucić sofę. Która godzina jest? Druga zero jeden. Okej, czyli widzicie? Zamek. Da się zakluczyć drzwi. Czyli musimy ugrać pięć minut. Zje sobie wszystkie donuty. Okej, kolejną minutę mu to zajęło. Druga zero dwa. A gdzie te trzydzieści sekund? trzydzieści sekund poproszę. Dobra, sprawdził tu. I pewnie tutaj będzie zajęło mu to trzydzieści sekund, tak? Sprawdzenie tej lodówki zajęło mu trzydzieści sekund. Okej, nic nie znalazł. Okej, była druga zero trzy. Jeszcze dwie minuty mamy. O! O! The door? Drzwi były zakluczone, dobrze. I co teraz? Próbuję, trzydzieści sekund próbuję, żeby je otworzyć. Otworzył je, co? Nie, nie tak. Sprawdził pod tym. Co jest grane? No nie, źle. Ostatnia minuta mi została. Ostatnia minuta, co ja? Czyli muszę go schować pod tą, pod kołdrą. E, do tej, do sypialni muszę go schować w takim razie. To jest ostatnie miejsce. Ale nie, bo w sypialni on też spojrzy za chwilę. Okej, próbujmy jeszcze raz. Bierzemy w takim razie sofę do drzwi. Otwieramy pudełko z donutami. Open the box. Dobrze. Bierzemy kluczyki. Okej. I teraz zamykamy drzwi. Super. Czy ja mogę coś z kluczykami tutaj zrobić?
Nie, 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 tam nie wchodzę. Okej. Junior, tam ty też nie wchodzisz. Dobra. Ej! Ej, czekaj! Czekaj. Czekaj, tutaj jest, czekaj. Tutaj jest napisane, co on będzie robił. He will check under the place where the bread is broken. Bread is broken? Co to znaczy? Stół jest... Dobra, czytamy dalej. He will offer rest. Czyli wejdzie do łóżka, czyli w łóżku nie możemy go schować. The man walk in the roach. The man under the mirror. When... Okej, czyli wejdzie teraz potem do um, tamtego miejsca, dobra. Very bold. When it's cold. When it's cold, czyli do lodówki. Then he will check the place where holds water. Water, gdzie jest trzymana woda? W wannie! Okej, czyli czekaj. Czyli nic nie wiem ostatecznie. Spróbujemy go w tej lodówce schować. Zobaczymy, co się wydarzy. Okej. Schowaliśmy go do lodówki. Okej. Teraz zabieramy klucze. Zamykamy tutaj. Otwieramy tutaj drzwi. Okej. Muszę się już... Czas, czas mi się kończy, więc muszę to już zamknąć. Okej. Lock the doors. Okej. I wchodzimy do środka. Okej. Hide in washroom. Dobra, patrzymy, co się wydarzy. Dobrze, zjadł donuty. Włamał się, zjadł donuty, super. Eee, teraz była druga zero dwa. Okej. I co? Tak! Spojrzy pod stół. Dobrze. Czyli wszystko jest, yy, wszystko się różni. Za każdym razem odpowiedź, e, opowieść jest inna. Dlatego się nie zgadzało. Muszę czytać tą książkę po prostu. Teraz jest druga zero trzy. Jeszcze dwie minuty. Super! Super! Nie poszedł tam. Dobrze. I teraz sprawdzi te drzwi. Są zablokowane, więc rozwali je. Dobrze. I sprawdza pod łóżkiem. Jeszcze dwie minuty. Dwie minuty nam zostały. Proszę. Spojrzy pod łóżko. Ile mu to zajmie już łącznie? Druga zero cztery będzie pewnie. Nic nie znalazł. Ojejku. Ostatnia minuta nam zostanie. Pewnie. Tak! Ostatnia minuta, widzowie. Czy udało nam się to wygrać? O nie. Okej, dobra. Sprawdza teraz to miejsce. O nie. Teraz tylko, żeby nie sprawdził mojego miejsca. Sprawdź pod tym. Pod umywalką. Pod umywalką. Tak, pod umywalką. Dobrze, pod umywalką. Nikogo nie ma. Druga zero pięć będzie. Druga zero pięć. I? I? Proszę, nie patrz nigdzie więcej. Nie patrz nigdzie więcej. Tak, druga zero pięć. pięć minut minęło. E, man's time was up, czyli skończył się czas. I on to wiedzie. I on to wie. E, so as quick as... Czyli tak szybko jak przyszedł, mężczyzna opuścił. Mężczyzna zza okna opuścił miejsce. <gasps> Yes! Rozkminiliśmy to, widzowie, rozkminiliśmy to. Okej, okej, ale nie było proste, to nie było proste, naprawdę. Trzeba było pomyśleć, poczytać i, i udało nam się. Czekaj, to jest zakończenie? O, wychodzi mamusia i zamyka drzwi pewnie. Tak! Yes, let's go! Dobra. I koniec? Mama, czy on poszedł? Tak, poszedł, nie martw się. Hurra! Wiedziałem, że e, dasz sobie radę. O nie. Co? O nie, on zjadł wszystkie donuty. Chciałem jednego. Oh my goodness. Dzieciaku, nie strasz mnie tak. E, przyniosę ci kilka jutro, okej? Okej. I Junior, co? Co to znaczy no more crossed books? N- nie rób więcej dziwnych książek? <laughs> A tutaj jest Okej, i teraz jedna informacja. A co zrobimy z książką e, Kobieta zza drzwi? Kto? Haha, żartuję. A, już myślałem, że nie żartuję. Co z tobą zrobię? Okej, okej, okej. Ja nie mogę, dobra. I co, koniec? Ej, szczerze, ja bym się bał potem spać w takim domu, nie? Koniec, udało nam się! Widzowie, rozkminiliśmy tą gierę, było naprawdę mocno, ale daliśmy radę. Trzeba było naprawdę pomyśleć, e, ale fajnie, wszystko wyszło, więc tutaj macie dwa inne filmy, które też warto obejrzeć i dajcie znać, czy chcecie więcej takich dziwnych, porąbanych gier. Zapraszam również na sklep wojanshop kropka p l, Wojan Team i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Eluwa, cześć, pół!